Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się robieniem z telefonu kamerki internetowej. Oglądajcie. Ale dlaczego taki film? Po co i dlaczego? Film ten skierowany jest do osób, które chcą zaczynać swoją przygodę z Twitchem, z streamowaniem, bądź też nawet z YouTube'em. Ponieważ jak wiemy, to nagrywanie bezpośrednio z komputera jest po prostu znacznie prostsze. Nawet teraz nagrywam bezpośrednio z komputera. Co prawda mam podpiętą lustrzankę, ale to mały szczegół. Dzisiaj zajmiemy się podpinaniem telefonu do komputera po Wi-Fi jako kamerkę internetową. Zaczynajmy! Tak więc zaczynając, mowa tutaj o aplikacji DroidCam. A, i co ważne, ten film nie jest filmem sponsorowanym. Nie jest. Tak więc tutaj ta aplikacja jest po prostu aplikacją, którą sam korzystałem i jest jedną z aplikacji, która po prostu działała dobrze, z tych, które po prostu testowałem. Tak więc nie jest to film sponsorowany w żadnym stopniu i e, ta aplikacja po prostu jest aplikacją, która działa. I teraz tak, jeżeli chodzi o DroidCama, kiedyś był to DroidCam X, który działał na bazie przeglądarki, niemniej jednak teraz jest to aplikacja DroidCam O B S, czyli jest to mała zmiana pod kwestią tego, co było kiedyś, co jest teraz. Oczywiście DroidCam O B S ma wersję i darmową oraz płatną. Trochę dla mnie to jest dziwne, że po prostu przeszli na coś innego. Niemniej jednak DroidCam O B S jest aplikacją trochę lepszą, ponieważ działa trochę jak bardziej taki właśnie plugin, a nie jeżeli wpisując I P i port, bo możemy też tak samo zrobić, jak robiliśmy na DroidCam X, że podajemy sobie przeglądarkę, podajemy sobie I P-ka i wtedy wrzucamy ten obraz do O B S-a. Niemniej jednak tamto rozwiązanie jest bardziej skomplikowane niż to, ponieważ tutaj wszystko działa z poziomu właśnie programu Open Broadcast Software. Jest to aplikacja DroidCam O B S, którą sobie odpalamy i przy odpaleniu takiej aplikacji od razu wyświetla nam się I P i port do połączenia z komputera, czyli tak jak w przypadku tego starego oprogramowania, które kiedyś oni mieli, które ja już bardzo sobie chwaliłem. My dzisiaj będziemy testowali DroidCam O B S-a, do którego oczywiście plugin musimy pierw wgrać na komputerze, więc najpierw co zrobimy, to wejdziemy sobie na internet, DroidCam X plugin, czy też DroidCam plugin i tu mamy DroidCam O B S, kamera by coś tam, musimy zjechać na dół, mamy Download for O B S Studio i teraz jeżeli mamy wersję starą, no to musimy ściągnąć to, ale jeżeli macie zaktualizowane na maksa O B S-a, to klikacie sobie to, pobieracie przez Windowsa, chyba że macie inny system, to możecie w inny system, instalujecie, tak, agree, next, install. No i w tym momencie klikamy finish i możemy sobie wejść do O B S-a. I teraz w O B S-ie klikamy sobie plusik, klikamy DroidCam O B S, możemy to jakoś nazwać, na przykład, nie wiem, telefon, kamera, ok. Teraz tutaj możemy znaleźć listę aktywnych urządzeń, jeżeli nam tę listę znajdzie. Zaraz zobaczymy, szuka listy, chyba nie znalazło. Znalazło, ok, czyli mamy urządzenie, którego nie musimy wpisywać już na listę, bo to urządzenie już jest. Full H D, maksymalne, bla bla bla. Możemy audio też z telefonu włączyć oczywiście, chociaż to audio pamiętam, że właśnie w przypadku DroidCam Xa, czyli starej aplikacji, nie chodziło dobrze. Tak tutaj podejrzewam, że będzie spoko. Klikamy aktywuj. Ok, i no nie wiem, zobaczymy, to audio możliwe, że też działa dobrze. No i teraz mamy DroidCam O B S, oczywiście tą reklamę. Szkoda, bo miałem kupiony DroidCam Xa, a tu się okazuje, że aplikacja wyszła trochę lepsza. I koszt takiej aplikacji to jest tak naprawdę pięćdziesiąt pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, czyli dość dużo. Niemniej jednak, a jeżeli chodzi o kamerki internetowe, które oferują taką jakość, jakiej ten, e, telefon może zaoferować, jest to tak naprawdę e, opłacalne, bo nie jest to duży koszt mimo wszystko. Ja teraz nagram to wideo na bazie tego testowego wideo, żebyśmy nie musieli nic tutaj zmieniać. Jest to oczywiście wszystko po Wi-Fi, czyli wszystko zdalnie i możemy sobie w ten sposób tej kamerki używać. No dobra, a zobaczmy, czy na niższych rozdzielczościach też będziemy musieli używać tego loga. A, czyli dla niższych rozdzielczości nie musimy, nie ma tego loga, a dla wyższych rozdzielczości no trzeba po prostu kupić pełną wersję, ale mimo wszystko fajnie, że możemy sobie podpatrzeć i zobaczyć, w jaki sposób to wygląda. Klikam w takim razie nagrywanie i teraz jak zrobić tę kamerkę, to powiem wam za chwilę. Na razie klikamy rozpocznij nagrywanie i w tym momencie słyszycie mnie z kamerki z telefonu i widzicie mnie również z kamerki z telefonu. W tym momencie widzicie mnie z przedniej kamerki telefonu, również przez O B S a, DroidCam O B S a, czyli jest to dość ciekawe, bo kurczę, no działa to nawet spoko. W sensie jak na telefon, jak na kamerkę telefonu jest to całkiem spoko. I chyba sobie wezmę tą wersję Pro. A, czekajcie, tutaj w ogóle jest taki bajer, bo widzicie na dole? View an ad and unlock H D video, remove watermark for dwie godziny. Czyli możecie kliknąć sobie load. Okej, czyli macie za friko, słuchajcie. Dlatego wcześniej nie widziałem. Okej, tak więc obejrzałem sobie reklamę i mamy kamerkę za free. W sensie nie mamy żadnego watermarka, wszystko działa. Oczywiście jak będziecie korzystać z kamerki, to raczej podkreślam, żebyście korzystali z tylnej kamery, czyli z tej, która jest z tyłu, bo ona ma po prostu lepszą jakość i w tym momencie, jak nawet wam pokażę, to widzicie w klawiaturze mój kurz, który tam się znajduje. Dobra, watermark zniknął tylko na chwilę, nie wiem, o co chodziło, czemu ten watermark się znowu pojawił. Spróbuję aplikację jeszcze wyłączyć i włączyć, może ten watermark jednak zniknie. Zobaczymy restart, okej. Nie mam watermarka, dobra, czyli po prostu musieliśmy zrestartować jakby tą kamerkę, która się tu wyświetlała. Czyli nie mamy watermarka, za friko, bo wystarczy włączyć reklamę i już tego watermarka nie ma, co jest dość ciekawe i w sobie wygląda to, to, to nawet spoko. Okej, włączmy nagrywanie w O B S-ie. Pyk, nagrywanie. Mamy O B S-a nagrywanie i prezentuje się to następująco. Fajnie to wygląda, nie? Widzicie mnie w O B S-ie, tutaj w O B S-ie, w O B S-ie, w O B S-ie i macie Infinity Mirror. Uuuu. <laughs> Nie, no, taki, taki bajer mały zrobiłem, nie? No dobra, ale wygląda to nawet spoko. Cofniemy sobie na frontową kamerkę i widzicie mnie z przedniej kamerki. Także rozwiązanie fajne, chociaż mam wrażenie, że z przodu trochę tak chodzi gorzej. W sensie, mimo wszystko wiadomo, to nie jest sześćdziesiąt F P S-ów raczej. Ja zobaczę jeszcze, czy jakieś opcje tu są odnośnie tego, ale raczej, raczej nie widzę. Nie no, jest mikrofon, z którego mnie teraz też słyszycie przez telefon właśnie. I widzicie przez telefon to, co nagrałem bezpośrednio z O B S-a, a nie telefonem. Wygląda to fajnie, ale nie widzę żadnej takiej opcji, którą mógłbym sprawdzić ilość klatek. A to na pewno jest trzydzieści, bo to wygląda jak trzydzieści. Teraz macie sześćdziesiąt na mnie na przykład, zobaczcie, to jest taka różnica. E, macie teraz mnie z lustrzanki i macie tutaj sześćdziesiąt i macie mnie teraz z telefonu, macie tutaj z telefonu to trzydzieści chyba. No w każdym razie obraz, szczerze mówiąc, jak zastąpimy sobie teraz kamerkę, tą lustrzankę z telefonem, to nie jest wcale najgorszy i na streaming jak najbardziej by się nadał, no nie? W sumie na streamy. Także powiem szczerze, jakbym miał wybierać między telefonem a kamerką internetową, to chyba zdecydowałbym się właśnie na telefon. Tym bardziej, że mamy darmowe rozwiązanie, wystarczy tą reklamę obejrzeć, żeby mieć to Full H D, więc kurde, spoko.
Ogólnie to mega spoko. Dobra, to teraz przejdźmy do jednej i ostatniej rzeczy, którą jeszcze chcę wam powiedzieć, czyli do tego, jak uruchomić z tego kamerkę internetową, do gadania na Skype'ie, do gadania ze znajomymi, nie wiem, gdziekolwiek na Discordzie, przez telefon właśnie, tak jak mam teraz. Klikacie uruchom kamerę wirtualną. Jak macie kamerę wirtualną, to w tym momencie telefon jest rozpoznawany jako kamera. I teraz wchodzimy sobie mm, w Discorda. Klikamy sobie w opcję, szukamy teraz głos i wideo. I tutaj mamy pod przetestuj wideo. I teraz klikamy sobie przetestuj wideo i widzicie mnie z telefonu. Widzicie to? Siedzę przy kompie, gadam przez kompa, mam mikrofon z kompa, a wideo mam z telefonu i mogę sobie przejść dalej. I mogę sobie pójść dalej i tak będziecie mnie widzieli. Mogę wam pokazać i mogę wam pokazać moje stanowisko na Discordzie bezprzewodowo. I co ciekawe, to wszystko, co teraz uruchomiłem, działa na Wi-Fi dwa przecinek cztery gigaherca. Teraz co w wypadku, gdybym używał pięć gigaherców, bo dwa przecinek cztery gigaherca, czyli bazowe gigaherce routera, są dość słabe. I teraz możliwe, że jak zmienię to na pięć gigaherców, to teraz właśnie zrobię.
Jak kiedyś grałem na przykład na V R-ze, to grałem właśnie na pięć gigaherców ze względu na płynność. I już widzę, kurde, różnicę. Jest płynniej, ewidentnie. No i kurde, czy nie jest to fajne rozwiązanie? Czy nie działa to fajnie? Działa to fajnie, jest za darmo, kurde, i możemy z tego korzystać. O, i widzimy tysiące roadów. Wow.
Tak więc w ten prosty sposób mamy kamerkę internetową zrobioną z telefonu. Możemy zrobić to za pomocą starej aplikacji DroidCam i używać tego za bazy, na bazie przeglądarki, przechwytywać okno przeglądarki, czy też po prostu przeglądarkę w O B S-ie, a możemy zrobić to za pomocą ich nowej aplikacji, czyli DroidCam O B S, gdzie mamy bezpośrednio plugin do O B S-a. Jest to aplikacja skierowana właśnie tylko i wyłącznie do O B S-a, którą potem możemy na przykład zrobić kamerę wirtualną i możemy gdziekolwiek używać naszej kamerki jako kamerkę internetową, czyli kamerę z telefonu. Tak więc rozwiązanie mega fajne, mega proste i tak naprawdę przyda się prawdopodobnie większej ilości osób z Was. Plus pamiętajcie, że jak wysyłacie obraz wideo, to wysyłacie też obraz audio, więc możemy wykorzystać to również jako mikrofon z kamerki O B S Virtual Camera, również bezprzewodowo i darmowo, bo tutaj jeżeli chodzi akurat o audio, to na audio wiadomo, że nie musimy mieć Full H D quality, jeżeli chodzi o obraz. Ot taka ciekawostka.
Tak więc to tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, komentarz pod spodem oraz subskrypcję z dzwonkiem po to, aby nie pominąć kolejnych materiałów. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i cześć!